Dzień dobry. Witam w moich skromnych progach. Proszę sobie ciapy założyć jeszcze przed wejściem. Mamy dzisiaj trochę ciekawych tematów do obgadania, także sobie trochę pogadamy. Dobra, zasiadam na moim tronie, ale to nie taki tron, jak możecie myśleć. Słuchajcie, dzisiaj taki luźniejszy odcinek. Porozmawiamy sobie o celach treningowych, o aktualnym treningu i o aktualnym trenerze, o projektach przyszłych i aktualnych, a tutaj będzie naprawdę grubo, także polecam zostać. Porozmawiamy sobie trochę o challenge oczekiwania na pana Mariusza, plus pokażę Wam siłkę moją ciekawą, która kiedyś była, na pewno O G widzowie pamiętają z TikToka. E, na koniec sobie coś zjemy, bo jestem świeżo po treningu i pójdziemy sobie jeszcze, jak wystarczy czasu, na sekcję trójboju, tam gdzie w sumie dużo rzeczy się zaczęło. Zaczynamy od celów treningowych. Kurczę, pasowałoby się zważyć w sumie na początku, bo dawno się ważyłem. Dobra, więc waga osiemdziesiąt, powiedzmy dziewięć po najedzeniu. Rano waga coś powiedzmy około równo osiemdziesiąt kilo. Aktualnie wyglądam tak, no tego tłuszczu jest trochę, no nie ma co się oszukiwać, ale nie zależy nam aktualnie na sylwetce, bo nie szykujemy się na żadne zawody sylwetkowe, tylko po prostu na sile teraz budujemy mięśnie, wzmacniamy sobie partię, a później będziemy odsłaniać. Do wakacji jeszcze trochę czasu, także zdążymy. Może nie na Sopot, ale fajną formę jeszcze na pewno wyrzeźbimy tego roku. Do szczytowej formy można nam powiedzieć, że trochę brakuje, ale wiecie, ja teraz nie, nie zależy mi na odtłuszczeniu i wiecie, ta sylwetka, im jest więcej tego tłuszczu, mimo że na przykład ręce są większe, to wydaje się słabsza. Bo na przykład w ręku w tym momencie bez pompy, znaczy bez pompy, no trening skończyłem jakoś tam powiedzmy godzinę temu, cztery dyszki jest. No to jakbym dobrze spompował, to coś może nawet pod cztery dwa. Przechodzimy dalej. Trener i treningi. Słuchajcie, jak śledzicie, to na pewno wiecie, że aktualnie trenuję sobie z Arkiem Beredą. Przypominam kolejny raz arek bereda kropka p l, tam więcej o Arku. I co do Arka, zmieniliśmy mój plan treningowy z planu F B W, takie plany jak trenowałem tutaj Wam się teraz wyświetlają. Trenujemy planem, jak Arek mi pozwoli, to Wam pokażę cały. Push, pull, dwie sekcje, trening A B, A B, czyli mam dwa treningi push i dwa pull połączone z nogami. Powiem Wam, że fajnie mi się nim trenuje, dobrze się czuję. Trenuję poniedziałek, wtorek, środa jest wolna, czwartek, piątek, weekend wolny. No wiadomo, że tam czasami coś wypadnie, to to się przesuwa, ale tak mniej więcej to wygląda. Dobra, przechodzimy dalej. <laughs> Nie przechodzimy dalej, bo dalej jesteśmy tutaj. E, słuchajcie, kolejną sekcją już widzicie za mną, e, są projekty. Zawsze chciałem mieć coś takiego powiedzmy swojego, autorskiego i tak dalej. Pewno część z Was kojarzy, że zrobiłem dosyć ciekawe, mi się wydaje, ciężary dla ekipy W K. I stwierdziłem, że chciałbym sam mieć takie ciężary właśnie też autorskie, fajne. Także aktualnie pracuję nad pięćdziesiątkami. E, powiedzmy, że już jestem bardzo blisko ukończenia ich. Także efekt finalny już niebawem na moim kanale. Co Wam jeszcze mogę pokazać? Będą wykonane tą samą technologią co ciężary dla ekipy W K. Jeszcze nie wiem, w której stylistyce, czy w tej, czy w tej. Także możecie sami określić, czy bardziej w skośne, czy w proste napisy celujemy. Pewnie zrobię i tak, i tak na jakiejś takiej próbce, żeby ocenić. Możecie wrzucić jakąś tam w komentarzu swoją opinię, czy Waszym zdaniem lepsze są te, powiedzmy, półokrągłe, czy proste. I tutaj przechodząc dalej, jak widzicie, już projekcik wydrukowany.
Jest folia właśnie tego typu, co robiliśmy dla chłopaków z W K, też właśnie w takiej stylistyce. I materiał, również widzicie, trochę już go jest. Także będą jak coś nie tylko pięćdziesiątki Zetoro, będą też dwudziestki piątki, ale również pracuję nad tym, żeby robić ciężary personalizowane. I będziecie sobie mogli zamówić z napisem, jakim będziecie chcieli. Bardzo wiele osób ostatnio pyta o challenge oczekiwania, czy dalej go realizuję, czy nie. I tak, oczywiście challenge trwa. Może nie jest on aż taki wybuchowy i ambitny, jak był rok temu, właśnie mniej więcej w tym samym okresie challenge oczekiwania na chłopaków z W K, bo czekamy teraz na pana Mariusza, ale challenge wciąż istnieje, wciąż sobie coś tam działam i nagrywam. Właśnie a propos challenge jeszcze ciekawa sprawa, bo ogólnie na pewno część O G widzów będzie kojarzyć siłkę, siłkę, na której trenowałem kiedyś na balkonie. To była ogólnie filia Zetoro i tutaj sobie dni oczekiwania zapisywałem. Później oczywiście ten projekt odszedł do lamusa, ale wracając do siłowni, czasami jak jestem w Lublinie, to widzicie, mam tutaj stojaczki, które wykonałem w ogóle jedne z pierwszych. Jest drążek, co prawda, który kupiłem, ale bardzo okazyjnie się trafił. E, widzicie, studenckie życie, akurat ja nie spożywam, ale moi współlokatorzy. Te ciężary bardzo mi się podobają. Patrzcie, jakie one są taki, kurczę, kolorek, widzicie, tak jakby morski. Moim zdaniem bardzo ładne są. I może stworzymy ciężary właśnie w takiej kolorystyce, bo serio dobrze to wygląda. Zagadka dla Was. Kto zgadnie, z czego są te obciążniki? Właśnie te. Pokaż lodówki. Słoiczków dużo.
Jaki syf.
Jaki syf! Przestań, to nie jest, to nie jest moja szafka. Pożyczymy sobie z niej yy, mleczko. Mamy mleko, mamy shaker. To z tym białkiem, sami wiecie jak jest. Arek mi rozpisał sto sześćdziesiąt gramów yy, i tak yy, oscyluje mniej więcej codziennie w granicach tych stu dwudziestu, stu czterdziestu, także czasami jakiegoś takiego po południu shake'a. Dzisiaj mam sto. Yy, pójdziemy na kepsa, no to myślę, że tam te trzydzieści jeszcze z kepsa, no do czterdziestu, zależy jaki on tam dokładnie będzie. I tutaj jeszcze troszkę sobie z shake'a. Akurat mam smak mleczny baton. Mój ulubiony w sumie z tych akurat, które mam. Także polecam. Jakbyście chcieli, to z moim kodem macie pięć procent zniżki. W razie czego na W K Dziku. Kurczę, Alex mi mówił, żeby robić na wodzie. Powiem wam, że ja jakoś nie jestem zwolennikiem robienia shake'ów na wodzie. Nie wiem, wy lubicie? Ja akurat jestem tak nauczony, że tylko i wyłącznie z mlekiem. Nie byłbym w stanie wypić takiego shake'a białkowego z wody. Ty lubisz tak? Z wodą? Ja, ja bym nie wypił, serio. Zerujemy. Dobra. Czy mam podsufitkę na pineski w aucie? Tak, mam podsufitkę na pineski, <laughs> zaraz wam to pokażemy. To jest akurat tuning. Uznałem, że tysiąc złotych za naprawę to jest ewidentnie za dużo i z tego, co oglądałem na internecie, to wydawało się to dosyć skomplikowane, także sobie pineskami tak tylko piu, piu, piu przybiłem. Mam pytanie, czy myślisz, że przyjście na takie zawody jako początkująca osoba, która wyciska siedemdziesiąt pięć kilo, będzie wstydem? Nie, słuchajcie, nie jest to wstydem, właśnie po to takie zawody są, żebyście sobie przyjechali, żebyście sobie zobaczyli, jak to wszystko wygląda od środka. Wstęp z reguły nie kosztuje nic albo kosztuje maksymalnie pięćdziesiąt złotych, można poznać atmosferę.
Można zobaczyć, jak wyciska się, gdy są sędziowie, także jeżeli jesteście z okolic, nie macie, nie macie daleko, to śmiało wpadajcie, jak macie blisko. Tu jest pytanie, które miało dużo łapek. Z ciekawości, dlaczego idąc pod wyciskanie nie zgłosiłeś się do trenera wyciskania, tylko do Arka, który ma osiągnięcia, ale jako sylwetkowiec? Słuchajcie, ja szukając trenera, yy, mając jakiś tam powiedzmy cel określony na wyciskanie, nie nastawiałem się aż tak mocno na osoby z topki wyciskania, ponieważ zależało mi bardzo na tym, żeby trener miał mniej więcej taki sam vibe jak ja. Żeby nie był to ode mnie dużo starszy gość, tylko żeby była to osoba rzeczywiście z ogromną wiedzą, tak jak Arkadiusz, ale jednocześnie łapiąca się w tym pokoleniu co ja. Żebyśmy mniej więcej mogli ze sobą rozmawiać na luzie, mieć ze sobą podobny język i tak dalej. I dlatego stwierdziłem, że Arek, ogromna wiedza, rzeczywiście w sportach sylwetkowych, natomiast w trójboju osiągnięcia Arka, słuchajcie, też nie, naprawdę niesamowite wyniki. Zresztą jakbyście poznali dokładnie schemat Arka, on tak, zawsze Excel, każdy trening zapisany, kilogramy, dieta, ja mam wszystko rozpisane i naprawdę ten styl działania mi się podoba. I polecam Wam, nie widzę tutaj żadnych kłopotów. Zobaczymy, jak to wyjdzie za w praniu za jakiś czas, ale ja naprawdę widzę poprawę. Mieliśmy sobie cele treningowe omówić, to warto tutaj zaznaczyć, że chciałbym bardzo w tym roku wycisnąć sto sześćdziesiąt kilo i są takie zawody, nie wiem czy na zawodach, ale są takie zawody, e, będą czwarty, piąty października, to będą P L Traf bodajże w wyciskaniu i tam bym chciał zrobić jakiś fajny wynik i jakoś tak powiedzmy nieoficjalnie sto sześćdziesiąt w tym roku wycisnąć, wiecie, szósty rok treningów i sto sześćdziesiąt kilo, fajnie by to wyglądało. Także słuchajcie, jeszcze po drodze sobie trochę pogadamy, jedziemy na kebaba. Pytaliście o podsufitkę, czy mam ją pineskami podpiętą i proszę bardzo, można zauważyć na obrazku, że rzeczywiście podsufitka <laughs> została naprawiona. Bardzo dobra robota, ale trzyma się, proszę bardzo, znikomym kosztem za pu-, puszkę, za puszkę pinesek zapłaciłem może dwa złote i patrzcie, jak jest elegancko zrobione. A tak? tysiąc złotych do przodu. I to jest właśnie tanie naprawianie w aucie. Słuchajcie, fajny, fajny Alex temat rzucił. Zanim jeszcze nagrywałem TikToka, ja zawsze miałem taką, powiedzmy, wizję naprawiania czegoś i tak dalej. Jakoś tato to we mnie zaszczepił już od dziecka. I jak przeprowadziłem się do Lublina, to trochę miałem nudy, bo jeszcze wtedy nie nagrywałem i wymyśliłem taki projekt, on się nazywał Majster Student. Ten profil chyba nawet istnieje, to tutaj gdzieś Wam wrzucimy przebitki. I normalnie jako student Złota Rączka ogłaszałem się w sieci i robiłem takie rzeczy jak naprawę drukarek, pamiętam, wymieniałem ekran w jakimś telefonie, składałem jakąś toaletkę, naprawiałem szafę, także było trochę tych zleceń. Pamiętam, jak ze skrzynką się ogłaszałem, musimy Wam to wstawić, bo to było fajne. Odśnieżanie też, dobrze Alex mówi, właśnie z aktualnym moim kamerzystą, montażystą z Alexem. Też kiedyś mieliśmy epizod, jak nam brakowało pieniędzy, jak to studentom, chodziliśmy odśnieżać normalnie w zimie podjazdy ludziom. I normalnie z łopatą, ja w ogóle miałem taką łopatę zmodyfikowaną, Alex się z niej śmiał, gdzieś może mam zdjęcie, to też Wam wrzucimy. Także trochę tych rzeczy w Lublinie się robiło właśnie przy okazji studiując. Teraz, tak jak wspomniałem, jest dużo zajęć, nagrywanie serio rozszerza bardzo horyzonty, dlatego tu jestem i dlatego dla Was tworzę. Możecie w ogóle dać znać, czy Wam się taki format podoba, jak właśnie taki luźny vlog.
Patrzcie, easter egg, jakbyście kiedyś byli w Lublinie, a nie chcecie być biedni, złap go za rogi, a nie będziesz ubogi.
A jaki masz szaliczek na zimę?
Ja złapałem. Teraz wasza kolej. Lublin pod ratuszem. Kurczak łagodny duży i mały mieszany, mieszany. Ogólnie mamy numerek siedemnaście, ale powiem wam, że jest serio długi czas oczekiwania. I widać te wszystkie osoby, które są tutaj, to czekają właśnie na kebaba, także serio zrobił furorę. Tak jak ostatnio Starbucks jak otwierali, też nie dało się wejść. Jak kiedyś znajdziemy przebitki, to wam wrzucimy, to tak samo tutaj teraz. Myślę, że pewnie z pół godziny dobre będziemy czekać i robi się chłodno, także dobrze, że wziąłem sobie bluzę. Na koszt firmy dostałem jeszcze cappuccino.
Frappuccino.
Mmm, ale to jest dobre.
Karmelowe.
Śmieszne jest to, że podpisują w Starbucksie, nie? Jakbyś powiedział, że im jest zetoro, to by ci podpisali zetoro. Pierwsze podejście. Yy, dla przypomnienia lawasz X X L, kurczak i sos łagodny przed nami. Jadłem tego kebaba, tak jak lubiłem już w Warszawie, pamiętam mniej więcej jak smakuje. Zobaczymy, jak smakuje tutaj.
Jeszcze idzie kolejny wariat.
Mm.
Ten jak się wgryzł szybko.
Zajebisty.
Teraz kamerzysta.
To sam lawasz.
Ale cienias straszny.
No, trochę cienki.
Cienias.
Ty jakiego masz?
Mieszany, mieszany.
Patty, jak opinia?
Mmm, z sosem dobre.
Z sosem dodałaś sobie tego...
Taki nie jest taki suchy, takiego żółtego.
Ale suchy, no. Suchy.
Czy twój jest suchy, Bartek?
Masz.
Już nie.
Podpatrzyłam.
Już nie będzie suchy na pewno. Jak weźmiesz na wynos, no to to cię zasuszy.
Na wynos rzeczywiście może trochę zasuszyć.
Temu chyba smakuje.
Twój pies, który od piętnastu lat je tą samą karmę.
Jest kitu. Mm, mhm.
Chciałem powiedzieć w sumie cenna uwaga, no ten ostry jest troszkę ostry, ale nie jest aż bardzo ostry. Nie mamy tutaj gotowych sałatek, takich jak wiecie, często w kebabie jest ten miks. Nie wiem, tam jest pekińska i jakieś tam jeszcze.
Suruwa po prostu.
Wrzucę, wrzu-, taka surowa, wrzucę wam zdjęcie, żebyście widzieli, tylko właśnie jest pomidorek. Ładna sałatka, także to na plus.
Pomidor to jest giga plus, moim zdaniem.
Duży, duży plus. Pomidor jest naprawdę świeży. Dobra, to jeszcze jeden kęs.
Damy opinię, jak już zjemy wszyscy i wyjdziemy.
Dobry. Skala jeden do dziesięciu.
Osiem.
Nie urwało, no ale spoko. Lepszy niż reszta.
Ocena ogólna?
Lepszy w domu zrobić.
Tutaj ile byś dała?
sześć i pół na dziesięć.
Serio? Tak nisko?
Albo siedem max.
To nisko.
Max, siódemka max.
Ale to nisko trochę dałaś.
Siódemka max, ale reszta kebabu dla mnie to jest piątka, cztery i pół.
To kiedy jest dziesięć?
Nie jadłam jeszcze kebaba dziesięć na dziesięć.
Ogólnie w kwestii ceny do jakości trzeba jednak powiedzieć śmiało, że ogólnie kebab dzisiaj wszędzie kosztuje dwadzieścia parę złotych, jeżeli nie idziemy na jakiegoś takiego, wiecie, typowego szczocha. Także tutaj ta cena za ten najmniejszy tam dwadzieścia cztery, największy trzydzieści cztery z kurczakiem, no wiadomo, inne mięso to będzie już droższe. Cena jest spoko, a co do smaku jest trochę suchy, te sosy dużo dodają, ale rzeczywiście jeżeli bralibyśmy go na wynos, to mogłoby trochę być kłopotu. Ale ocena ogólna myślę, że mogę dać takie osiem na dziesięć. Ale tak to, co mówiła Patrycja, w domu lepszy. Następny odcinek testowanie kepsów Patrycji.
Dobra.
Nasza ostatnia sekcja nazywa się sekcja, ponieważ na sekcję trójboju siłowego u nas na uczelni, na U M C S-ie, A Z S U M C S, Centrum Kultury Fizycznej, jak widzicie. I to właśnie w sumie tutaj się wszystko zaczęło, bo właśnie tutaj pierwszy trener nakłonił mnie, żeby w ogóle pojechać na zawody i żeby, żeby zacząć taką, powiedzmy, poważniejszą przygodę ze sportami siłowymi. Pokażemy Wam, jak to wygląda, a dlaczego w ogóle chcemy Wam pokazać sekcję. Wiele osób często pyta mnie, gdzie trenujesz, będąc studentem w Lublinie, albo gdzie można trenować taniej. To właśnie takie sekcje to są miejsca dla studentów, nie tylko dla osób zaawansowanych, tylko dla wszystkich. Nie trzeba być profesjonalistą, żeby iść na taką sekcję, bo nie trzeba jeździć na zawody. Dzień dobry. Tylko można sobie właśnie tutaj przyjść i nauczyć się, ponieważ od tego jest trener. Zresztą trenera też mamy bardzo fajnego, za chwilę go poznacie. Już słychać, już słychać jakieś tam tłuczenie w środku. Siemano wszystkim! Cześć trenerze. Kacper był na zawodach, na plakacie centralnie, także uczciwy reprezentant, poczciwy reprezentant w ogóle Mistrzostw Polski.
Witamy. Tak. Salut.
Co dzisiaj działasz?
Dzisiaj płaska, dzisiaj push, więc bareczki też. Więc odchodzę od trójboju, dzisiaj trening kulturystyczny.
Klata, plecy, barki. Od tego są ciężarki.
Zgadza się.
E, słuchajcie, to jest ławeczka. Patrzcie, tu na tej ławce w sumie dużo takich mocnych wyników szło. I patrzcie, moglibyście sobie pomyśleć, kurczę, jakaś taka zwykła, zardzewiała sztanga, ale chodź Aleks tutaj przygraj.
Jest, widać.
Widać? Widzicie? Elejko. Także taka ławeczka chyba z Hesa, z tego co mi się wydaje. I tutaj są te same stojaki, bo wiecie, to jest ławka, z której się wyrzuca stojaki i można automatycznie na niej robić i przysiady, i wyciskanie. Także taki sprzęcik tutaj bardzo dużo jakichś tam rekordów i wyników szło. Dobra, chodźcie jeszcze pokażemy wam te hantle, co tutaj mamy. No i patrzcie, taki zestaw hantli może się wydawać, że nie jest jakiś olbrzymi, ale jest od sześciu, od czterech do trzydziestu i tutaj jest jeszcze trzydziestka piątka i czterdziestka. Jest fajnie. I te maszynki, przy których chciałem się zatrzymać. Patrzcie, jaka tutaj jest O G brama, no nie wiem jak to nazwać, takie stanowisko treningowe. Takie O G, widzicie, wyciągi, O G stosy. Słuchajcie, znaleźliśmy z trenerem siedemdziesiąty czwarty rok. Przyrząd treningowy wieloczynnościowy, wytwórnia sprzętu komunikacyjnego Delta Mielec.
Dalej funkcjonuje.
tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty rok. Atlas. Powiem wam, rocznik mojej mamy, siedemdziesiąty czwarty. Patrzcie, jaki haczyk, cyk.
Cyk i tutaj, o kurczę, ile to waży. I tutaj na tricek. O. No serio, to wchodzi. I tutaj ciekawa maszynka, patrzcie, urządzonko. Macie taką przystawkę i na bareczki wyciskanie. O. A tutaj na przykład też można robić wyciskanie. Też, taka, też taki właśnie stosik. Hops. I na ławeczce i tu. O. Przyrząd naprawdę ogólnie multifunkcyjny, no i widzicie, siedemdziesiąty czwarty rok. No dobra, chyba już nie będziemy dłużej przeszkadzać ekipie.
Pozdrawiam O G Śliwę.
O G Śliwa, czekamy na ciebie.
Pozdrawiamy, czekamy na <laughs> wizytę na siłowni na U M C.
O G Śliwa, może jakieś studia na U M C S-ie, sekcja tego, te sprawy.
Zapraszamy, zapraszamy.
Nie przeszkadzamy wam, jeszcze raz wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.
Miłego.
Kiedyś wrócę. Pa! Tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Dajcie znać, czy taka forma vlogowa wam się podoba. Jeżeli będzie miły odbiór, to bardzo chętnie więcej takich filmów dla was kręcimy, bo naprawdę dobrze nam się to tworzyło. Aleks, co myślisz? Kamerzysta pokazuje lajka. Piszcie pytania, bo jeżeli będzie ich dużo, to stworzymy prawdopodobnie Q and A lub po prostu pojawią się one w przyszłym takim vlogu, jeżeli będzie miły odbiór.